Oglądałem, moi drodzy, Baboczka, pan Adamek. Uwaga, uwaga. Kurde, ładny strzał, ale tu trzeba uważać, bo on może spotnąć. On może po... Może tutaj nas wykryć. Ja tak kiedyś zginąłem, ja pamiętam i ja już tutaj staram się nie stawać właśnie. Jest dobre bicie, ale jak ktoś jedzie tak na pałę, jak ten sto dwadzieścia jeden B, można dostać spota. No, Szarfotur i te sto trzy ładnie jadą. Pięknie, dwóch naraz. Nie zazdroszczę. Obraca się bokiem, tyłem! Kurde, a liczyłem na więcej! Wydawało mi się, że tutaj to z tysiąc może być. To jest typowe dwa sześć jeden. Mały damage, ale często. S tak wychyla. Burask! Szarfotur. Ej, mi się wydawało, że ty rozwaliłeś sobie celownik, ale i tak ci weszło. Bohater oddał strzał, mimo że ta eseta zniknęła, ale wymierzył perfekcyjnie. Cały czas nie widzieliśmy żadnej penetracji. Same takie strzały po trzysta. W ogóle widzicie ping? sto dziewięćdziesiąt pingu gość ma. No ping tragiczny. Cela ma bardzo dobrego.
No i teraz chyba będzie w końcu jakieś przebicie. Uwaga, oś lodowa. Jest! Jest, mamy to. siedemset sześćdziesiąt osiem. Pierwsze przebicie w tej rundzie, widzowie. Może będzie drugie. Może będzie drugie, może będzie drugie. Ale to raczej w Buraskę by musiało być. Hmm. Udesa raczej nie przebijemy. Weszło, ale ciężej, dużo, dużo ciężej. Ja Udesa przebiłem niedawno, piętnaście szesnaście, ale to nie dwa sześć jeden. Tylko chyba T dziewięć dwa strzelałem. dwa sześć jeden ma za mało penetracji niestety. Mm, mało raczej takim odłamkiem. Pociski nam się kończą, to też jest ważne. No właśnie takie trzysta. Zaraz będziemy zmuszeni używać tych pocisków, co mają większy damage, ale mają gorszą wrzutę, więc mogą być jakieś kalafiorki. O, panterka, ładujemy pocisk z większym damage'em. No taki pocisk może uda się sieknąć. Może go zabiję. Prawie, kurde, a już powiedziałem, że no już bliżej, bliżej sukcesu. Tym pociskiem będzie trudno o wrzutę na Buraskę. Raczej Buraski nie siekniesz, tylko kontro carro. Na Buraskę mierzysz. Patrzcie, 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 leci, leci! Kurde, mało! Ale podpalił! To w sumie jakby zabił na hita. Na to samo wyjdzie teraz Pantera, trudny strzał. I jak mu tu weszło? Widzieliście ten celownik, jak był rozciągnięty strasznie? Jestem zdziwiony.
Patrzcie ten celownik. To nie jest mały celownik. I dwie ci weszły z rzędu. Nie mam pytań. Ty grasz, jakbyś miał namierzanie w tej artylerii. Może to być kwestia doświadczenia po prostu, no ale... Nadzwyczajna skuteczność. Pociski się kończą. Tu już nie ma powoli amunicji. Zaraz będziemy apekiem strzelać, kurka. Ta pantera jest jeszcze w zasięgu, co nie? No i arta ewentualnie. O, ciężko to widzę, ciężko to widzę. Artę. Właśnie tak yy, myślałem, żeby art skontrować. Ta arta chyba się nie rusza, ona dalej tam stoi w K dwa. Mógłby się zdjąć. Udesa? Oj, chyba. No ja bym się bał tak strzelać, szczerze. No właśnie. Jest arta, no tutaj było widać. No było widać, że tu jest. Ale chyba nie strzelisz na ślepo, bo się boisz, że nie starczy pocisków. No, ale może ją zdejmiesz. Pff. Normalne, że ją zdejmie. Jest Udesik, to może być piękny strzał. On nie ma pancerza. Mało! Myślałem, że w Udesa więcej wejdzie. sześć tysięcy czterysta widocznych. siedem tysięcy razem było, licząc strzał na ślepo. Babok. Monster. Zobaczcie, że dostaliśmy strasznie mało expa. Więcej dostał Alt Proto, dlatego ciężko M-kę zdobyć artą dziesiątego tieru. Bardzo trudno jest zdobyć M-kę. Dlatego ja wolę robić misję na M-ki artą na dziewiątym tierze.